Serdecznie, słuchajcie, w kolejnym odcinku, słuchajcie, na moim kanale po krótkiej przerwie. Dzisiaj sobie opowiem o wymienianiu, słuchajcie, silnika, znaczy Boże, o wymienianiu oleju, słuchajcie, tam powiem, jaki wlałem, bo naprawdę bardzo dobrze, słuchajcie, oraz powiem o problemach z amortyzatorami tutaj mam oraz o lakierze, co się dzieje. No to słuchajcie, może sobie zacznijmy od pierwszego, że jaki wymieniłem olej, słuchajcie. <clears throat> Olej wymieniłem na, słuchajcie, tam teraz mi się nie chce szukać, Totala francuskiego, słuchajcie, przeznaczony też jest czyli przeznaczony do francuskich aut, ale tam nic wiadomo nie szkodzi. Słuchajcie, tak, wlałem nowy olej jakiś czas temu, 2 tygodnie temu, słuchajcie. Słuchajcie, na tym sposobem, że tak, olej był, słuchajcie, tutaj olej był sprzed 6 lat, bo ten skuter stał 6 lat, no i tak, słuchajcie, sobie stał ten olej. Ja na tym oleju niestety nieświadomie jeździłem się, dopiero potem zorientowałem, że trzeba wymienić, no to wymieniłem tam na Motula. To było parę miesięcy temu i w tym miesiącu znowu kolejna wymiana na Totala, bo olej, nie wiem, powiedzcie widzowie, jaka to jest możliwa przyczyna. Olej wymieniałem <clears throat> tam parę miesięcy temu, pół roku i po tej wymianie, 2 tygodnie wcześniej, słuchajcie, już olej jest czarny. Więc była wymiana, słuchajcie. Proszę bardzo, tutaj nawet możemy sobie sprawdzić poziom oleju. Wszystko jest na fulla, nawet troszeczkę się za dużo wlało. W tych Chińczykach ogólnie wymienianie oleju jest łatwe, słuchajcie. Tam macie koreczek. O! Tam jest korek, po prostu się odkręca, się wylewa do tego oleju, wchodzi, do tego skutera wchodzi. Słuchajcie, no 2 litry oleju około to jest, no tak średnio, nie? Nie za mało, nie za dużo, tak? Także słuchajcie, skuter chodzi bardzo ładnie na nowym oleju. Ale to chyba, znaczy to też, słuchajcie, nie ma znaczenia, ja wlałem 10W40, tak? Mogę nawet pokazać tutaj odpalanie, tak? Odpalimy go, słuchajcie, sobie. Tutaj, słuchajcie, tego licznika niestety nadal tam nie naprawiłem, niestety się nie udało, znaczy mi się niestety nie udaje. Co, słuchajcie, sobie odpalamy, no bo tam pisze, że ten olej niby trzeba wymieniać co, znaczy w tych modelach skuterów co 2000 kilometrów, ale to nie wiem, to jakaś bójda, na full akurat jest zalane. I uwaga.
No to jest zawsze był. No i widzicie, są problemy. No i widzicie sami, tak jest właśnie z odpalaniem. Czekajcie chwileczkę. Muszę na chwilę położyć ten... Kurde. Dobra, słuchajcie, to sobie zaraz odpalimy, słuchajcie, tylko gdzieś będę musiał położyć kamerę. <clears throat> I słuchajcie, tak, właśnie. Dlaczego tak ciężko on odpala? Tutaj tam było ten właśnie. Kolejna sugestia właśnie. Dlaczego on tak ciężko odpala? Słuchajcie, co jakiś czas, niestety, <clears throat> mam wyciek oleju. Nie wiem z jakich powodów, słuchajcie. Oczywiście tutaj w silniku wszystko jest tak, jak powinno być, zdrowe, ale tutaj mam kłopoty. Zobaczcie, co się dzieje. Dość częsty jest ten wyciek oleju. Po prostu z tej rurki, gdzie płynie jakby ten olej i po prostu ona się co jakiś czas odkręca, wyluzowuje, no i tak się to dzieje, że on właśnie tym skuterem jeździ na nierównościach, to właśnie tak jest. Niestety, <clears throat> że ten olej się wyla, no ja nie wiem, dokręcam, nie, robię tam jak się tylko da, ale skutki są małe, bo no wiecie, jak to jest na polskich drogach, no nierówności są tak naprawdę wszędzie, no i no po prostu nie da się tego, no i po prostu nawet jak dokręcisz, no to zawsze coś będzie źle, tak? Że się będzie zawsze ten olej tam z tej rurki tak naprawdę olejowej wylewał, no więc kłopot jest, słuchajcie. <clears throat> Trzeba po prostu będzie dokręcić, bo tam się odluzowuje ta <clears throat> rurka od oleju. Kolejna sprawa, a zarazem znowu kolejna, no tak naprawdę wkurzająca wada, strasznie. No jak widzicie, odpadające plastiki przez zaczepy, które się po prostu samoistnie po prostu pękają. To jest niestety też powód nierówności. Więc to jest też kolejny kłopot, słuchajcie. Kolejnym kłopotem jest mój błąd oraz pomalowanie tego skutera, bo farba zaczyna odpadać. Oczywiście on był malowany takim lakierem, takim najtańszym. To trzeba jeszcze raz będzie przelecieć. To jest też właśnie <clears throat> wada taka kosmetyczna, co zrobiłem. Trzeba będzie to poprawić. Kolejna sprawa, lusterko, przez które się wywaliłem. No i niestety lusterko się, tak powiem, wyrwało z zaczepów i ze śrubek i trzeba było przykleić je silver tape'em, bo inaczej po prostu by latało. Ogólnie te lusterka są bardzo słabej, słuchajcie, niestety jakości, ale no i jakoś się trzyma na tym, chociaż to nie wygląda za ładnie. <clears throat> No i po prostu widzimy, przez malowanie są niestety też zacieki, no. Co z tego, że się malowało z odległości, jak to i tak lakier zaczyna po prostu odpadać. To nie ma sensu, trzeba po prostu lepszej jakości lakier. No widzicie tutaj się, no i niestety tak to właśnie wygląda, jak się maluje słabej jakościowo, widzicie, co się dzieje. Tak to niestety jest, słuchajcie. Po prostu trzeba to poprawić, słuchajcie, a jeżeli chodzi na obecną chwilę o korozję, słuchajcie, no to <clears throat> słuchajcie, korozja zaczyna się tutaj, ale to jest akurat normalne jeżeli chodzi właśnie o rurę wydechową i o śrubki, a to jest po prostu rzecz normalna, nie? Tak samo widzicie, co się dzieje. Przez malowanie tak naprawdę wszystko zaczyna odpadać pomału. <clears throat> Co było malowane? Lakier. To jest po prostu słaba jakość po prostu lakieru i złe troszeczkę malowanie. I też ostatnio troszeczkę pękła topka, ale się jeszcze jakoś to się jakoś jeszcze trzyma. Którą trzeba będzie jakoś w jakiś sposób naprawić. No niestety tak to jest, słuchajcie, z tymi skuterami. Teraz słuchajcie, no i widzicie, to właśnie to jest na obecną chwilę, co się z tym skuterem dzieje niestety. <clears throat> No, czyli będę musiał, słuchajcie, pomalować go jeszcze raz dokładniej. Kolejna sprawa, słuchajcie. <sighs> Skuter, słuchajcie. O, właśnie. Do gazu niestety się urwał ten plasticzek, ale no słuchajcie, no co się spodziewać, to jest po prostu użytkowanie, co się spodziewać po takim skuterze, nie? Za 2000 czy tam, no. No niestety, to jest wada tych Chińczyków, a teraz spróbujemy go odpalić, bo mi się wydaje przez wyciek paliwa, bo to po prostu, słuchajcie, on po prostu nie odpala. To jest, słuchajcie, też kłopot niestety. Teraz, słuchajcie, jak to teraz zrobię? Bierzemy to sanie. Widzicie, co się dzieje? I dopiero za tym razem odpala. No i tak on, słuchajcie, chodzi. Bardzo nierówno. Dusi się, widzicie to? To jest właśnie, nie wiem, czy trzeba wyregulować gaźnik, ale no.
O, i dopiero po momencie. Nie dość, słuchajcie, że jest sprawa, bo zaczyna kopcić. No to widzicie, to jest też niepokojące. Na pewno, słuchajcie, będzie filmik z odnowy tego skutera, bo jak widzicie, no sprawa znowu nie jest za ciekawa. Skuter podupada. Będę musiał to, słuchajcie, w jak najbliższym czasie i chwili naprawić, słuchajcie. Także, no co bym wam powiedział, słuchajcie. No to słuchajcie, ja się z wami na dzisiaj żegnam. Myślę, że to by było tyle. Także cześć, pa.